Prawa człowieka charakteryzuje to, że są indywidualne. Owszem, wtórne, którejś tam generacji prawa człowieka, yy, pracownicze, socjalne są zbiorowe, ale te pierwsze, te podstawowe prawa człowieka są wszystkie indywidualne. <clears throat> Prawo do założenia rodziny to jest indywidualne prawo każdego człowieka. Kiedy człowiek zawiera rodzi- zakłada rodzinę, to następuje zsumowanie dwóch indywidualnych praw dwóch osób. Od tego nie powstaje prawo pary ani prawo rodziny. Prawo na przykład osoby tworzące tęczową rodzinę zachowują każde swoje indywidualne prawa człowieka, których są podmiotami. Manipulacja ze strony władz węgierskich wiele lat, lat temu, którą opisywałem na bieżąco, polegała na tym, że promowano wizję na, rodziny, narodu jako podmiotu praw podstawowych, a później organy władzy, rząd węgierski jest podmiotem praw podstawowych. Nastąpiło już ładnych parę lat temu yy, propagandowe yy, no, poślizg yy, z wyrażenia prawa człowieka. Skupiono się na wyrażeniu podstawowe prawa człowieka, później zarzucono yy, człowiek i pozostały prawa podstawowe. Przez kilka lat, cztery, pięć, sześć lat, wytrwale propaganda węgierska używała tego wyrażenia. Prawa podstawowe. I podstawiała pod nie naród, rodzinę, a potem wprost do... Yy, to było w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego, zdaje się, wprowadzono zasadę, że podmiotem praw podstawowych może być organ władzy publicznej. Organ władzy publicznej w Węgrzech całkowicie oficjalnie, formalnie może się zwrócić do, ze skargą do Trybunału Konstytucyjnego, że zostało pogwałcone jego prawo na przykład, i to wcześniej już zrobił rząd węgierski przed Trybunałem Konstytucyjnym, wyargumentował sobie ze swojego, właśnie z takich kruczków, że Propagandę rządu węgierskiego, która u nas, nas jest finansowana bezpośrednio z budżetu państwa. To jest pozycja, propaganda rządowa w Węgrzech to jest pozycja w budżecie państwa. Bez żadnego przełożenia typu Węgierska Fundacja Narodowa czy coś. Bezpośrednio z budżetu państwa rząd węgierski wydaje pieniądze na cel, który się nazywa komunikacja społeczna, czyli propaganda. <clears throat> I Trybunał Konstytucyjny zaklepał, że rząd tutaj korzysta z gwarantowanej w konwencjach wolności wyrażania opinii. W Polsce idziecie w tym samym kierunku z tą różnicą, że na własne życzenie. <clears throat> Kiedy Mateusz Morawiecki mówi, co mówi, kiedy Andrzej Duda mówi, co mówi, reagujecie w sposób bezmyślny, bez refleksji. Mateusz powiedział A, no to my, my powiemy nie A. Andrzej Duda powiedział B, no to my powiemy nie B. Bez zastanawiania się, co oni właściwie powiedzieli. Dążenia, jakie się teraz masowo pojawiły w Polsce, żeby przyznać prawo do adopcji parom, to jest jednoznaczne z odebraniem praw pojmowanych indywidualnie. To jest rozmywanie praw człowieka indywidualnych. Para nie jest i nie może być podmiotem, para ludzi nie może być podmiotem praw człowieka. Podmiotem praw człowieka jest człowiek, nie para ludzi. Przypomnę wyrażonko, które zaproponowałem, żeby używać: prawo do równego traktowania przy adopcji, które w Węgrzech powinienem uogólnić prawo do równego traktowania przy zostawaniu rodzicem, ponieważ rodzicielstwo to nie tylko adopcja, rodzicielstwo to także sytuacja, kiedy się związałoś z osobą, która jest rodzicem, to już jest rodzicielstwo. Niezależnie, czy potem nastąpi adopcja, czy nie, i jesteś rodzicem. Polskie organizacje L G B T to zaniedbują całkowicie, pomijają ten status tej osoby. Osoba, która się związała z rodzicem, sama od razu zostaje rodzicem według prawa węgierskiego. W Polsce do tego nie dążycie. W Polsce tego w ogóle nie postulujecie, nie zauważacie.
Jaki jest status takiej osoby, która się związała z kimś, kto ma dziecko nieletnie? Ignorujecie tą sytuację. Mówicie, że a, potem w przyszłości adoptuje, ale od y, pojawienia się związku do ewentualnej adopcji proponujecie wprost Polskiej Organizacji L G B T próżnię prawną dla dziecka i brak y, instrumentów, żeby siebie mogło określać. Słownictwo. <coughs> Tak więc to, co przed chwilą powiedziałem, em, prawo do równego traktowania przy adopcji, czy ogólnie prawo do równego traktowania przy ustanawianiu rodzicem, ogólnie adopcyjnym, zastępczym i tak dalej, i tak dalej, to jest wyrażenie, którego się nie da zredukować. Ono musi mieć przynajmniej cztery słowa. Prawo do równego traktowania przy adopcji, czy ogólniej prawo do równego traktowania przy zostawaniu rodzicem. I tam jest pojęcie równego traktowania, które jest polskim organizacjom L G B T całkowicie nieznane. Żadna polska organizacja L G B T nigdy nie zapostulowała, żeby w Polsce wprowadzić przepisy równego traktowania. Przepisy równego traktowania to są przepisy specyficzne, różne od przepisów kodeksu cywilnego w zakresie dochodzenia roszczeń za krzywdy związane z dyskryminacją i odmienne od przepisów kodeksu wykroczeń karnego o karaniu za e, dyskryminację, której się ktoś dopuścił. Przepisy równego traktowania to są przepisy specyficzne. Kiedy mówisz, że chcesz przepisów, żeby dochodzić roszczeń i żeby karać, to to znaczy, że nie chcesz przepisów równego traktowania. Ponieważ to są przepisy specyficzne. Zapostulujesz przepisy równego traktowania tylko wtedy, kiedy wyraźnie powiesz, że chcę przepisów równego traktowania. Różnych od przepisów do karania i przepisów do dochodzenia roszczeń za doznane krzywdy.